Eluwikson, witam na dzisiejszym odcinku. Jak dzisiaj widzicie, znowu nowe konto. I mm, tutaj jak widać to dosyć nowy event. Na innych kontach mam już trochę ten i rzeczy odblokowanych. I jak widzicie, coś się zmieniło. Po pierwsze jest nowy legendarny awatar. I zmniejszyło się trochę liczba złota. Kupiłem sobie legendarny awatar z tego powodu, że po prostu tamten stary trochę mi się już znudził, więc kupiłem sobie nowy. I myślę, że nawet spoko wygląda. Ale jak zauważyliście, też mam prawie na wszystkich czołgach mam urodziny. Na Chicha, na czternaście T P, B T dwa i Hini. Więc sobie zagramy na Chicha z tego powodu, że jak mamy urodziny, to czemu by nie skorzystać z dodatkowych pięć razy gwiazdek. Tym bardziej, że może uda nam się wbić, na przykład odblokować wszystkie silniki i zbadać Chichę. No i już lecimy z pierwszą bitwą. Następnej, po tej bitwie sobie otworzę pojemnik. Losowało nas z samymi trójkami, co jest rzadkie, zazwyczaj losuje mnie z czwórkami lub z dwójkami. I Fort Rozpacz, moja nieulubiona mapa. Wolę jednak grać na kopalniach. Są według mnie o wiele ciekawsze. Małe lagi, spadek F P S-ów do dwudziestu pięciu. To jest z internetem ostatnio jest nie tak i to bardzo nie tak. Ok, ustawimy się tutaj. I stąd będziemy sobie strzelali gościa. Jest. Kolesia nie ma. Możemy sobie chyba wyjechać na górkę. Postrzelać te cicha. On ma słabsze działo ode mnie. Garnek zaliczony. Problem, bo tu jest jeszcze cicha. Zamiast się tym, bo tamten mi nie zagraża zbytnio. Musiałby na mnie wyjechać, a koledzy by go załatwili.
Hmm, chyba nasze B T dwa se z nim poradzi. A nie, nie poradziło sobie, dziwne. Okej, teraz trzeba na tego gościa wyjechać. Jest. Tu D dwa se jedzie. Okej, zostało nam jeszcze jedno D dwa do zniszczenia. I B T siedem. D dwa. Jak on tak szybko przejechał? W sumie ja się nie dziwię, to jest wolny czołg. Mm. Pamiętam, że kiedyś D jeden było na drugim tierze, ale było czołgiem średnim. Ja z B T siedem powinienem wygrać, bo to nie jest wymaksowany czołg, tym bardziej. Już mamy prawie sześćset uszkodzeń. Nie do gryzka strzelać, bo... I starana. Trafił sobie. Jest, udało się. Trzy fragi, uszkodzeń, nie wiem, chyba około siedemset, coś w tym stylu. osiemset dwadzieścia trzy. Patrzmy na drużynowe. Tutaj nie są jakieś bardzo do-, y, dobrzy przeciwnicy, więc... No takie czterysta uszkodzeń to jest już dobrze jak na taki tier w ogóle. No już na wszystkich kontach miałem chyba tą propozycję. sześć tysięcy mamy. To badamy sobie silnik i cichę. Ale na razie nie będę jeszcze kupował, y, cichę. Z tego powodu, że po prostu nie chcę sobie wydawać kredytów. Wolę mieć trochę więcej na zapasie. I dopiero jak będę miał już... Coś zagram na bitwę, na przykład jeszcze na Esterfale, to dopiero wtedy. A tutaj misja jest plus, to będę dostawał wolne doświadczenie. Na przykład tutaj na jednym koncie już mam zrobione połowę tego. Więc plus duży, później będzie sto tysięcy kredytów. Dobrze, że chociaż na wszystkich kontach, jakby to nie było rozwinięte konto, zawsze masz te same nagrody. Więc ja na jednym koncie już mam prawie ten czternaście T P, trzy S T R V. Zależy mi na S T R V, ponieważ yy, muszę zrobić mu w końcu działo, bo to działo to na piątym tierze nie robi dużego szału. Ale też mogę sobie zagrać ten i za złote gwiazdki sobie kupić działo, bo za chwilę jakby tu jeszcze potrzebuję zrobić przepustce, potrzebuję mieć pięć, więc raczej się powinno udać mieć pięć tych cośków. Nie wiem, jak one się tam nazywają.
W sumie jak je zrobię, to będę miał dodatkowe pięć tysięcy gwiazdek i mogę sobie zbadać wtedy na spokojnie to działo lepsze. Na czternaście T P ciągle dużo ludzi akurat gra. Się zastanawiam, bo to bardzo dobry czołg to to nie jest, chociaż nie chcę to obrażać, ale nie, działo ma spoko, ale trochę pancerza brak jak na w sumie na tych tierach. Więc to nie jest jakiś najlepszy czołg, ale jest dobry. To ja powiem. Chociaż czasami tam odbić potrafi, jak ktoś y, sobie źle trafi lub mu się rozwali celownik. Ktoś tu jedzie. Ale ma też mało H P. To jest też minus. I nie wiem, jak goście tu wpuścili. Okej. Odegrałem się. A, drugi tier wyjechał tam. Ma też opuszczenia armaty. Minus. Ale daje radę. Tym bardziej, że gościu jest... Stoi sobie tam. Jeden H P. Mogę sobie stąd wyjechać. Ale gościu mi zasłonił, więc trzeba pojechać. Tak i tak tu nikogo nie ma. Dziwne. Zazwyczaj tutaj na tych tierach y, wszyscy przeciwnicy tu jeździli. Ma też szybkie przeładowanie i uszkodzenie dość dobre. No te sześćdziesiąt to może nie jest łopanie dużo, ale to jest trzeci tier. Więc jak na trzeci tier to mi się podoba. Więc jeśli chodzi o to, no to czy to drzewko europejskie jest dobre na start? Muszę powiedzieć, że nie do końca. Głównie z tego powodu, że te niskie tiery są dobre. O, jakie lagi. Yy, niskie tiery są dobre, ale te wyższe już nie do końca. Chociaż już później włoskie są nawet spoko. Oprócz yy, dwóch tierów to będzie szóstka i siódemka. O nie. Ping. Okej, jest mniejszy. Nie wiem, właśnie o to mi chodziło, że są takie skoki. Raz jest mało pingu, a raz ci skoczy. Tego nie było i tego nie nagrywałem, ponieważ był taki wielki ping, że nawet cztery tysiące potrafiło dojść. Do czterech tysięcy, a to do najmniejszych wartości nie należy. Więc A to raczej wejdzie na YouTube, z tego powodu, że no taki jeden skok to tak i tak zdążyłem dojść jeszcze do tego. Gościu może, może mu się udać zrobić ten, więc ja mu nie chcę przeszkadzać oczywiście w tym, więc jakby został, to ja mu chętnie pomogę. Też mu zas-, zasłaniał. Nie wiem, co to jest za czołg też. Tab. Y, to jest y, pancer. Zostawię już. Gdzie pancer jest? Tu jest pancer. Ja mu go zostawię. Napisałem to na czacie, mam nadzieję, że mu nie zniszczą tego czołgu. Niszcz. Nie. Nie. Nie, ukradł mu. Szkoda. Chciałem tak, żeby gościu zrobił jednak to siedem zniszczeń. Grając Stewartowi chętnie dałbym mu obraźliwe zachowanie, bo jednak chciałem, żeby... No jednak siedem fragów to jest medal bohaterów Rosji. Ja miałem tylko raz w życiu i to jeszcze na głównym koncie. Miałem taką szansę. To się zastanawiam, czy dać mu obraźliwe zachowanie. Mogę do niego napisać, że tak. sześćdziesiąt sześć bitew. Yy, wiadomość. Smutno do niego napisałem. Bardzo smutny. No to jednak w sumie mógł jednak zostawić ten czołg. Bo tego zblokowałem, więc jakby ta, zostawił go, no to ten miałby szansę. Według mnie to nie było zbyt miłe. Okej. Tutaj już jest.
sześć tysięcy gwiazdek na plus, tu jest dwa tysiące. Mogę tak sobie robić, bo tutaj już B T siedem miałem, ale sprzedałem. To czołgi się zastanawiam, czy mi niby sobie nie zagrać. Zostało to lago nieszczęsne. No, ale jest pięć razy w sumie, więc można by było zagrać. Więc zagramy. I nie zdążyłem, bo czegoś tam nie miałem ułożonego. Chociaż tyle ze czwórkami, ale B D R, K W jeden, T jeden Heavy. Są dość twarde czołgi, więc nie wiem, czy tym działem po prostu ich przebiję. Zobaczcie, jak to działo wygląda. Smutno. W ogóle tak i tak będę jechał tutaj, chociaż nawet Leoparda nie wiem, czy przebiję. Bo grałem już kiedyś na głównym koncie tym czołgiem. I smutne działo. Stokowy jest beznadziejny. Tylko sobie wjadę gdzieś tu w krzaczkach. Akurat tą pozycję ostatnio odkryłem sobie, że tutaj przecież można sobie stanąć. Jakby ktoś tam wyjechał. Ale to bardziej na wyższych tierach, na dominacji tutaj sobie warto stanąć, bo tu jest wtedy baza. Tu jest chyba baza C. Wtedy można sobie tu fajnie snajpnąć w kogoś. Bardziej nie snajp, po prostu strzelić w kogoś. Ktoś przejeżdżał przez bazę, czyli ktoś jest na środku. To raczej oczywiste. A tu chyba, chyba nikogo nie ma. To był leopard. W sumie. A nie. Myślałem, że może jak tak podjadę, to będzie się dało w niego strzelić. O, ma tutaj zrobione na sto procent ulepszenie. O, Covenanter. Czołg, który był do wygrania za przepustkę premium. Czy na gościa nie pojechać? Mam na sto procent więcej H P, bo mam piąty tier. Mam piąty tier, to jest plus. Ale on może mnie przebić. Tylko raz se nie przebił mnie. No, gości nie ma. Tam jest Lago. Tutaj mam porównywalną liczbę H P z nim. Więc można na Lago pojechać sobie. Ale to jeden heavy. Okej, nie przebiłem mnie, on się z nim tłuc. Mógłby Leopard pierwszy wyjechać, to wtedy by strzelił Leoparda. No. Ile ich tam jest?
Dingnąłem się. No B D R chociaż z boku mogę ruszyć? Chyba mogę. Tak, mogę. Ja też nie wiem, bo nie wiem, czy on ma tu przestrzał. Bardziej, że... Nie no, serio, za czarno się pokazuje, co? Tutaj na sto procent nie przebija, ale tutaj chyba raczej mógłbym. Przebiłem go tutaj. A przecież ja mam kumulę. Nice. Ale po co tym strzelać, jeśli mogę go raczej tak przebić? Przy-, przynajmniej raz przebiłem. Chociaż nie wiem, czy się w ogóle opłaca. Ale w tył wieży nie mogę. Póki mam, to będę strzelał. Nie. Okej, raz. Okej, su. Udało się zrobić sensowne uszkodzenie. Trafił mnie. Czemu ja mam tutaj full wyposażenie? O nie. Co jest? Zatrzymało się. Co ja nie powiedziałem, że się zatrzymało? A, tak i tak nie miałem gdzie. Tym bardziej, że Leopard pojechał na YOLO. Matilda może ma dobry pancerz, ale nie z boku. Tym bardziej, że nie dla piątek. Że spokojnie to przebiją. Leo? Jeszcze nie, bo to jest czwarty tier w sumie. Ma też dobre działo. Tym bardziej, że... No, jeśli nie trafi, to ma szansę. Tym bardziej, że dostał od... Yy, ale musisz sobie jeszcze przebić. Yy, B D R ma bardzo długie przeładowanie, więc... Teraz musisz przycelować. Udało się. Ale niestety, no... I po, za bardzo się wysłonił, ale nie miał zielonego pojęcia, gdzie jest K W jeden, ani gdzie jest reszta w sumie czołgów. No, słaba bitwa. Chociaż tysiąc dwieście zrobiło się czwartym tierem niewymaksowanym zrobić więcej niż y, piątki, to jeszcze ciężkie. Brawo.
Nie polecam takich sojuszników. To bardzo nie polecam. Co to jest? A, tu. To są atesty. Mam tutaj legendarnych, to jest pasujące czołgi, co? A, to są te. Bo ja tego w ogóle nie grałem. Został mi jeden taki. Tu mam na trzeci poziom. A tu mam wybierz pojazd, do którego chcesz odblokować dodatek i otwórz zagrany wygląd. Wybierz dodatek i odblokuj. Ale to jest na każdy czołg można to założyć. No nie na każdy, ale na większość. A tutaj akurat nie mam ani jednego. Bo tu w ogóle dodatki są zablokowane. Tym bardziej, że trzeba by było chyba sprzedać te ówdzie tu rzeczy, bo ich nie potrzebuję. Tym bardziej, że w klanie, w sumie bardziej moim klanie, chociaż nie na tym koncie. Jak chcecie, to mógłbym wam pokazać ten klan. Ale to będzie bardziej w osobnym odcinku teraz. Bo to jest drugi klan, który w sumie zrobiłem. Teraz można zagrać sobie na ciche. Nie, na ciche chyba raczej nie. Ale można sobie odblokować ten... To jest chicha, to jest ciche, to jest to. Kup. Czołgu. No to i ciągle nie wiem, czemu to ci kupuje od razu to wyposażenie, którego ja po prostu nie chcę. No jeszcze pojemnik odbierzemy i sobie zagramy jedną bitwę na ciche. Tak, ciche. Wiem, czy się nie przejęzyczyłem. Tym bardziej, że w ulepszeniach można sobie coś sprawdzić. Okej, to jakby na przyszłość, że które działo by byłoby lepsze. Jak ktoś chce więcej uszkodzeń robić, to to działo, ale szybkostrzelność spada. Ale przebicie. A to daje ci szybkostrzelność dziesięć pocisków na sekundę, sześć sekund. I dziewięćdziesiąt uszkodzeń. A to daje ci dziewięćdziesiąt penetracji, sto dwadzieścia uszkodzeń, ale strz... Nie. Co? Na minutę. A by chodziło o szybkostrzelność. To jest osiem sekund to, a to no sześć sekund. Więc nie wiem, ale chyba to najpierw, później dopiero to, później zależałoby, na którym lepiej dziale mi się gra. Będzie ostatnia bitwa w tym materiale na ciche i nawet spokolosowanie z czwórkami, trójkami.
O, Covenanter. Covenantery. Yy, Covenanter, ten, który właśnie jest yy, ze mną w bitwie po przeciwnej stronie, to jest osoba, która sobie kupiła yy, przepustkę premium. Z tego powodu, że ma też awatar yy, legendarny z tego akurat eventu. Najprawdopodobniej odblokowała sobie wszystkie poziomy. A to działo strzela po osiemdziesiąt pięć co sześć i siedem sekundy. No, nie najlepiej. Nie wiem, jaki to jest ten, jakie on ma działo. Ja też nie chcę dostać. Chociaż mam więcej w tej chwili od niego H P. Bardzo nie chcę dostać, bo nie wiem, jakie on ma działo, może mi przygrzmocić za sto. Okej. Dostał dwa pociski darmo. Ktoś tam wyjechał, ale nie zbyt mi to daje. Gościu się schował. O, gościu się tam zablokował na czerwonej linii. Nie weszło. Nie, pocisk trochę za wysoko poleciał. Trzeba by było lecieć bardziej na atak już. O, udało się. I M siedem go dokończyło. M siedem ma dość dobre działo, chociaż przeładowanie to nie zbyt dobre. I w sumie ciche będzie dość dobrym czołgiem. Patrząc na to, bo w sumie będzie miało, mm, patrząc na to, osiem sekund i tyle co M siedem ma uszkodzeń. Chociaż nie wiem, czy M siedem mi ma sto czterdzieści, nie, sto dwadzieścia. To jest taka normalna na czwartym tierze wartość. Ja się zastanawiam. O, jest tu gościu. Gościu może się zająć M siedem, a ja będę go z przodu bił. Bo M siedem będzie go z tyłka. Jeśli się odwróci na M siedem, dostanie ode mnie. Se nie trafił. Nie wiem, czy M siedem raczej sobie już z nim poradzi. Że Lago wygrało. W sumie bardziej ten. Gościu się mnie tu raczej nie będzie spodziewał. Jest, przycelowałem na sto procent. A dwadzieścia już zjechało. Tutaj został tylko ten czołg, yy, którego nie pamiętam nazwy, a wiem, że pokazywałem wam go w ostatnim filmiku, yy, że zrobiłem na nim yy, M-kę. Dobry czołg, dobry. Nie trafiłem. Nie wiem, czy się nim zajmować, tą A dwadzieścia, ale gościu ciągle się odsłania, więc czemu by nie. Tym bardziej, że będę później pewnie z nim walczył.
A tu są tyłkami. Więc chętnie. Właściwie nie celuje we mnie. Okej. Wciąż nie celuje. Jest. I Covenanter czołg. No, za, dobry nawet. I tu przeciwko niemu będę musiał walczyć. Polosowało mi. Dobra, da radę. I udało się. Dobry wynik. No dobry jak na pierwszą bitwę tym czołgiem. siedem, osiem tysięcy gwiazdek. osiem tysięcy. Wow. Jednak pięć razy robi dużo roboty. osiem tysięcy to to. To jest to działo, które jest sto dwadzieścia? Tak, to jest to działo. I zostało mi tysiąc, no. Czyli teoretycznie to zobaczymy. Nie, to jest działo, które raczej nie będzie miało dobrej celności. Przynajmniej wątpię w to. O, i kredyty jeszcze zwiniemy na koniec odcinka. A test na zakup pojazdu. pięć tysięcy złotych gwiazdek. Ulepszenie tutaj. Mamy działo. I bardzo dobrze nam to wyszło. Ale tym akcentem bardzo fajnym kończymy dzisiejszy odcinek. Cześć i papa.